Gardus Żelaznoduszy obserwował z oddali wybuch bramy Zur i poczuł, jak jego serce pęka z żalu. Był pewien, że w promieniu mili dookoła wybuchu nie ma szans na to, żeby ktokolwiek ją przetrwał. Szlachetny Lord Grymn pewnie już nie żył. Tym razem bez żadnych szans na ponowne przekłucie. Gardus zdawał sobie sprawę z tego, że na żałobę czas przyjdzie później. Całe miasto płonęło, a w powietrzu unosiły się krzyki ofiar wymieszane z odgłosami wystrzałów. Nawet majestatyczny Fort Veneger zdawał się być otoczony przez ziejące krwawą czerwienią demony Khorna, które próbowały przeprowadzić zmasowany atak na mury fortu. W tym samym czasie Stormcaści z domu Vindicators toczyli ciężki bój z demonetkami Slaanesha. Ci legioniści Sigmara pod dowództwem lorda Celestanta Volkara dalecy byli od rozpaczy, walcząc bez wytchnienia i posyłając kolejne hordy demonów z powrotem do krainy chaosu. Żelaznoduszy miał plan. Chciał połączyć siły Celestial Vindicators z wojskami śmiertelników z wolnych gildii, którzy nadal na zrujnowanych uliczkach miasta utrzymywali punkty oporu. Pomimo tego, iż bezgranicznie słabsi fizycznie od wiecznych Stormcastów, dzielni żołnierze gildii nadal z wściekłością przeprowadzali kontrataki na hordy demonów. Chociaż tracili przy tym ogromne ilości ludzi, każdy z tych ataków poważnie dziesiątkował najeźdźców. Pomimo furii obrońców, ogólna sytuacja na polu bitwy była tragiczna. Każdy Stormcast, który padł trupem w trakcie obrony miasta, był kolejnym gwoździem wbitym w trumnę Vindicarum. Splugawione przez Be'lakora niebiosa, połączone z zatrważającą przewagą demonów, sprawiły, że każdy zdawał sobie sprawę z tego, iż do obrońców miasta nie dotrą posiłki, a ich nadzieje na zwycięstwo są całkowicie bezpodstawne. Demony mogły tu ginąć tysiącami, ale nieustannie napływały ich nowe hordy, przyciągane przez katastrofalną rzeź rozgrywającą się na zniszczonych ulicach. Stormcaści z domu Hallowed Knights również ponosili ogromne straty. Ci, którzy padli pod demonicznymi ostrzami, nie mieli szans na powrót do Azyru, a ich dusze dołączyły do korony błyskawic uwięzionych w krwawych chmurach nad miastem.
Żal ponownie uderzył w duszę Gardusa, który z bólem zrozumiał, że dla tych wojowników śmierć jest ostateczna. To jego osobista decyzja, by przybyć temu przeklętemu miastu na pomoc, sprawiła, że jego wojownicy teraz zostali skazani na wieczne potępienie. Czy było warto? Słyszał zewsząd, jak na ulicach Vindicarum przeprowadzana jest rzeź. Ci, którzy przysięgli bronić miasta, teraz byli mordowani z zimną krwią pośród dymiących ruin budynków. Nieważne, czy było warto, czy nie było warto, pomyślał Gardus. Zaczął ponownie nawoływać swoich wojowników do jeszcze bardziej heroicznej walki. Był pewien tego, że tylko wierni będą w stanie powstrzymać ciemność, która ich otoczyła. Rozpoczął raz jeszcze swój taniec śmierci, kierując się w stronę demonów. Rąbał i ciął na lewo i prawo, pod nosem nucąc modlitwę do Boga Króla Sigmara. Błagał go o ratunek i wybawienie. Jakiś czas później dotarł w końcu do Volkara i niecałej setki nadal pozostałych przy życiu Stormcastów. Towarzyszyło im około osiemdziesięciu żołnierzy wolnych gildii, nadal dzielnie stanowiących opór. Cała ta grupa, zarówno Stormcaści, jak i śmiertelni żołnierze, ruszyli pod bramy fortu Wenger, gdzie otoczeni zaczęli przygotowania do swojej własnej śmierci. Hordy demonów zaciskały blokadę dookoła obrońców. Ich cienie nagle jakby wydłużyły się na całym polu bitwy. Rosły i rosły, otaczając sterty martwych ciał i zaczęły w nienaturalny sposób rozrastać się, podczas gdy demony rozpoczęły skrzeczenie w mrocznej mowie. Nagle cała ta horda rozstąpiła się, otwierając drogę dla swojego pana. W powietrze wzniosły się okrzyki demonów, skandujących imię swego mistrza. Be'lakor, Be'lakor, Be'lakor! Mroczny mistrz wyłonił się nagle z cieni, a jego oczy płonęły mordem. Do uszu księcia dochodziły ciche modlitwy obrońców o zbawienie, żałosne i patetyczne. Chociaż dźwięk modlitw irytował go, to sama ich istota budziła w nim lekkie rozbawienie. Wiedział, że modlą się na nic. Uniósł rękę w górę, a za nim przyprowadzono zakrwawione ciało Lorusa Grymna, odartego ze swojej sigmaryckiej zbroi i związanego łańcuchami. Nadal oddychał, otoczony przez demonetki Slaanesha, które z rozbawieniem otwierały nowe rany na jego zmasakrowanym ciele.
Serce Żelaznoduszego stanęło na chwilę, gdy ujrzał swego starego przyjaciela tak umęczonego. Wzrok Grymna spotkał się z wzrokiem Gardusa. Lord Castellan, pomimo całego cierpienia, jakiego spotkało, skinął głową z szacunkiem w kierunku Żelaznoduszego. Ułamek sekundy później Be'lakor odwrócił się i wbił mu w serce ostrze cienia. Ciało Grymna padło bez ruchu na ziemię, a z trupa wystrzeliła błyskawica w górę. Żelaznoduszy zawył z wściekłości. Po raz ostatni pomodlił się do Sigmara o siłę, po czym Lord Celestant domu Hallowed Knights zaszarżował w kierunku Mrocznego Mistrza. Lord Celestant Volkar, widząc to, ruszył natychmiastowo za Gardusem, prowadząc ze sobą resztkę wojowników Celestial Vindicators. Wreszcie miał przed sobą wroga odpowiedzialnego za atak na jego miasto. Usłyszał, jak za jego plecami śmiertelnicy z wolnej gildii również wznoszą okrzyki bojowe i ruszają do szarży. Wiedział, że każdy z nich porzucił już myśli o przetrwaniu tej bitwy. Czas na śmierć. Pomimo swego ogromnego rozmiaru, Be'lakor był niesamowicie zwinnym demonem. Jednym ruchem swoich masywnych skrzydeł wzbił się w powietrze. Ostrze cienia zatańczyło, rozcinając na miejscu dwóch paladynów retrybutorów, którzy śmieli go zaatakować. Chwilę później pierwszy książę wypowiedział słowa klątwy, która w mgnieniu oka spowodowała, że dwunastu Stormcastów padło na kolana, nie będąc w stanie unieść swoich broni. Volkar zdążył wykonać kilka pełnych desperacji uderzeń, zanim ostrze cienia nie zakończyło żywota lorda Celestanta. Gardus wpatrywał się z wściekłością w pierwszego księcia, samemu będąc zajętym walką z kilkoma demonami naraz. Widząc to, Be'lakor rozkazał swym demonom, by otwarli przejście Gardusowi. Pierwszy książę zażyczył sobie zabić go osobiście. Rozpoczął się tak ich pojedynek u stóp bramy fortu Veneger. Pan Cienia zmierzył się z żywym przykładem wiary w Sigmara. Mroczny mistrz otoczył swe ciało powłoką cienia, powodując, że każdy z ciosów lorda Celestanta, który w teorii musiał trafić, napotykał tylko na gęstą chmurę cienia. Ostrze cieni z kolei trafiało w każdy słaby punkt w zbroi Gardusa, kąsząc go cięciami niczym wąż.
Walcząc w cieniu przeklętych niebios, Żelaznoduszy zrozumiał, że nie ma szans z Be'lakorem. Raz po raz ostrze cienia kaleczyło Gardusa, sprowadzając go w końcu na kolana. Ostrze i młot Lorda Celestanta skrzyżowały się, próbując powstrzymać kolejne ciosy księcia demonów. Twarz Żelaznoduszego zakleszczyła się w grymasie bólu. Arogancki głupcze, wysyczał Be'lakor. Przybyłeś tu na własne życzenie. I po co? Myślałeś, że jesteś w stanie mnie powstrzymać? Potworze, nie masz pojęcia o tym, czym jest poświęcenie, czym jest honor, warknął przez zaciśnięte zęby Gardus. I jeszcze nie wygrałeś, dokończył. Gdy Gardus wypowiedział te słowa, z niebios uderzyło w nich jasne światło. Be'lakor zasyczał z bólu, oślepiony, i odwrócił wzrok od żelaznoduszego. Wpatrywał się teraz w pojedynczą wiązkę światła przebijającą się przez potworne, karmazynowe chmury. Przez tą wyrwę w ciemności w kierunku zdewastowanego miasta Vindicarum nadciągała armada złotych statków powietrznych, błyszczących światłem tak jasnym, że przypominał nowy świt. O tym jednak, co działo się dalej, porozmawiamy sobie następnym razem.